Siemka, w dzisiejszym poradniku pokażę Ci, jak odinstalować program, którego się nie da odinstalować. Chcesz odinstalować program, a system Windows go nie wykrywa lub przy próbie odinstalowania wyskakuje błąd. W tym celu przychodzi nam narzędzie Microsoftu, które możemy pobrać z ich strony bezpłatnie oczywiście, z ich strony internetowej. W tym celu musimy odpalić naszą przeglądarkę internetową i wpisać taką frazę jak Microsoft Fix It Program Uninstall. I jak widzimy, wpiszemy tą frazę w Google, wyskoczy nam taka strona, wystarczy ją kliknąć, jest to prawdopodobnie pierwsza wersja tej strony i tutaj kliknąć uruchom teraz. Jak widzimy, ściąga nam się program Microsoftu. Kiedy program się ściągnie, możemy zamknąć naszą przeglądarkę. Tu mamy tego na pulpicie. Tak, odpalamy z prawami administratora, trwa przygotowanie do załadowania. I ja taki problem miałem, na pewno użytkownicy H P Pawilionów D V sześć lub siedem mają ten problem, że mają czasami problem z zainstalowaniem H P Cool Sense lub na przykład automatycznie mi się usuwa. Ja właśnie ten program pomógł mi naprawić ten problem, aby mógł usunąć H P Support Assistant i zainstalować starszą wersję, która to H P Cool Sense posiada. Poradnika nie będę robił, ponieważ odinstalowanie, właściwie naprawa każdego programu dotyczy w ten sam sposób. Wystarczy kliknąć zaakceptuj. Tutaj program wyszukuje nasze jakieś błędy, czy po prostu to, co możemy mieć nie tak w komputerze. I najlepsza jest pierwsza opcja, wykryj problemy i automatycznie tutaj yy, napraw te jakieś błędy systemu. I tu musimy robić tak, instalowanie lub odinstalowanie. Ja polecam opcję instalowanie, ponieważ wtedy udało mi się zainstalować H P Framework, a potem użyłem odinstalowanie i po prostu wskazałem z listy program H P Support Assistant i program po prostu tak, jakby tak, takiego pstryknięcia palcem po prostu odszedł, wypadł z mojego komputera i bez problemu zainstalowałem starszą, ponieważ ta nowsza nie zawiera czego H P Cool Sense, które w moim wypadku właściwie według mnie jest bardzo, bardzo przydatne. Jeśli pracujemy z laptopem na LANach lub jesteśmy przy znajomych, nie chcemy, żeby ten wentylator jakoś mocno chodził. Tutaj mamy właśnie te programy i w moim wypadku tutaj wystarczyło kliknąć H P Support Assistant, dalej i potem podążać tylko za poleceniami. Już nie chcę go odinstalowywać, więc nie chciałbym po prostu znowu się bawić tym, ale naprawdę ten program jest bardzo przydatny, działa ze wszystkimi programami. Także już dodałem jakiś poradnik, jak usunąć folder lub plik, który nie chce się usunąć. To będzie w tej samej serii mniej więcej, tylko tu chodzi o programy lub jakieś zestawy, pakiety programów. Więc takich narzędzi jest więcej. Może będę przedstawiał każdą opcję tego narzędzia, ponieważ są różne wersje tego narzędzia i każda służy do czegoś innego. Ta służy do poprawiania błędów w rejestrze z instalacją i dezinstalacją programów w systemie Windows. Więc skomentujcie, lubcie, subskrybujcie. Dzięki. Mam nadzieję, że ten poradnik Wam się przydał i do zobaczenia.